Już po raz dziesiąty Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie zorganizował konkurs Ekoliderzy Województwa Małopolskiego. Sukces, który dzisiaj oklaskiwaliśmy, nie jest sukcesem Wojewódzkiego Funduszu. To jest sukces naszych beneficjentów.
Fantastyczni włodarze gmin, burmistrzowie. W ostatnim czasie to krok milowy zrobili nie tylko w oczyszczaniu ścieków, w ilości kilometrów kanalizacji, w gospodarce odpadami, w ochronie powietrza. Naprawdę są pod tym względem bardzo mobilni, ale mogą być mobilni dlatego, że z jednej strony Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i duże, duże, bardzo duże środki i potrafią świetnie montować z własnym budżetem, jak i z programami europejskimi, które bardzo szybko aplikują. To jest fantastyczne. Jeżeli mówimy o, o przemyśle, o przemyśle turystycznym w Małopolsce, to gminy dbają o to. Czysta, zielona Małopolska z dobrym powietrzem to jest Małopolska przyszłości.
Przede wszystkim jak mamy co pokazać, to chwalmy się tym. A żeby się tym pochwalić, najprostszym sposobem jest przystąpienie do konkursu Ekolider Małopolski. Zapraszamy do tego, aby się chwalić, a nie tylko narzekać. Z samego narzekania nic nie ma, a mamy naprawdę co do pokazania w Małopolsce, w naszej pięknej Małopolsce.
Jestem niezwykle zaskoczona i cieszę się bardzo, że po tylu różnych przedsięwzięciach, które robimy w ochronie środowiska, zostaliśmy ekoliderem w ramach przedsięwzięcia. A tym przedsięwzięciem była wymiana piecy, nie tylko na gazowe, ale również na paliwo stałe klasy czwartej i piątej. Takich piecy wymieniliśmy co prawda niewiele, bo sześćdziesiąt cztery, ale najgorzej zacząć i już w tym roku mamy kolejny wniosek złożony na sto piecy i jeszcze mamy projekt do Kawki złożony na kolejną setkę piecy.
Trzeba powiedzieć, że nagroda jest piękna i wspaniała, bo to nagroda ekolidera za wykonane prace w roku poprzednim. Jestem dumny z tego, że otrzymałem taką nagrodę. Otrzymałem ją zarówno w Krakowskim Holdingu Komunalnym za ekospalarnię, jak i w Wodociągu Krakowskim za inwestycje wodociągowe. Ale to są sukcesy zespołu i w holdingu, i w wodociągu. Mam przyjemność kierować tymi zespołami, pochwalam te zespoły i się cieszę, że tak dobrze pracowały, że otrzymaliśmy nagrodę.
Żeby osiągnąć sukces, trzeba mieć przede wszystkim odwagę, ludzi do wykonania, którzy wierzą w to, co robią i trzeba to po prostu wszystko wydeptać, chodzić do ludzi, rozmawiać z ludźmi i Być przekonanym, że to, co mamy zrobić, jest słuszne i jest do wykonania.
Szczególnie cieszy mnie właśnie program z rozbudowy sieci kanalizacyjnej. Chcę powiedzieć, że byliśmy na samym końcu, jeżeli chodzi o ilość kanalizacji. U nas wodociągi przekraczały zdecydowanie czas okres tworzenia kanalizacji i dzisiaj z tego tytułu mogę powiedzieć, że to jest sukces.
W ciągu czterech, pięciu miesięcy potrafiliśmy ponad czterdzieści kilometrów, dokładnie czterdzieści pięć kilometrów kanalizacji zrobić. Ludzie bardzo tego oczekiwali. Pełna świadomość ekologiczna, pomoc nie tylko mieszkańców, ale mogę powiedzieć proboszczów z kościołów, to jest zambon, live motyw kazań było, komunalka, robimy ścieki, bo na to czekaliśmy. Proszę pomagać, proszę pomagać jeszcze raz. I taką życzliwość mieliśmy od mieszkańców. Pani prezes nie bardzo chciała z nami podpisać tej umowy. Ja mówię, proszę wierzyć, damy radę. Damy radę, bo mamy siłę, mamy ludzi, wiemy, czego chcemy i wiemy, że mamy taką przychylność społeczeństwa, że damy to radę zrobić. I się udało.
Obecnym beneficjentom i laureatom gratuluję jeszcze raz bardzo serdecznie i mam nadzieję, że środki, które od nas otrzymali jako nagrody, dobrze zainwestują w środowisko.
Właśnie napisałam pani skarbnik, że na ochronę środowiska i odpisała mi, że przeznaczymy to na wymianę azbestu. Także to też ochronę, ale dokładnie przeanalizuję z pracownikami, bo to jest nie tylko mój sukces, ale moich pracowników, całej mojej rady i przeanalizujemy jutro, na jaki cel po prostu przeznaczymy te pieniążki.
Tematy ekologii i ochrony przyrody są niezwykle istotne, a biblioteki są tymi miejscami, w których poruszane są najważniejsze problemy i w których jest możliwość dotarcia do bardzo szerokich grup odbiorców. Dlatego biblioteki są naturalnym partnerem czy organizatorem w realizacji projektów o charakterze ekologicznym. My także czujemy taką naszą misję i dlatego podejmujemy te projekty i będziemy również zapewne realizowali kolejne w następnych latach.
Już teraz wszystkich beneficjentów serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie Ekoliderzy dwa tysiące siedemnaście województwa małopolskiego.